Witamy, kochani, w Stuskomanii dzisiaj. Dziś niedziela, jesteśmy w Tolo. Odpocząć troszkę wśród fal.
Cieszymy się, że jest takie, taka piękna pogoda zimowa.
Zimowa, ale słoneczko.
Jest słoneczko.
I przesyłamy wam kropki słońca.
No właśnie i, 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 i szum morskich fal. Wow, a tu jest molo prosto na wyspę. Idziemy, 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 idziemy. Za chwilę będzie trzeba zanurkować. Wow, tam już musiałbym zdjąć butki. Mamy cebulkę. A się wyrwało z cebulką, przepraszam. Przepraszam cię, kwiatuszku, chyba chciałeś jeszcze pożyć trochę i normalnie wyszłeś razem z cebulką. Tutaj podążamy do Wioli. Ona teraz się nie patrzy na nas. Udaje, że się nie patrzy, ale zajrzała, nie wiem. Zobaczymy, może się troszeczkę ucieszy. Mam frezję. Ale mi się udało zdobyć frezję. Proszę, kochanie, frezja dla ciebie. Czekaj, poczekaj, nie tak szybko. Nie tak szybko. Wyciąg ręce. Pokaż uśmiech.
<laughs> No to już tego kwiatka.
Jest. Kolejne oświadczenie przyjęte. Cieszę się bardzo.
No,
No troszkę mi się wykrzywił, no nie, nie, nie przesadzajmy, no. To nie było łatwe.
no właśnie widzę.
Naprawdę się dużo napracowałem, żeby zerwać, ale ma z przybraniem przynajmniej.
No.
A, a cebulkę zachowamy.
Cebulka.
Schowaj do kieszeni, nie bądź taka. To chyba te, to można powiedzieć, to takie było zrządzenie losu, że się wyrwało z cebulką, żebyśmy pewnie ją sobie zasadzili. Nic, zobaczmy, Wiola szczęśliwa, ja też znalazłem coś dla siebie. Jest. Mam. Wow, kość. Wow. Ale prawdziwa kość. Teraz to będziemy gryźć.
Wow! Nie ma jeszcze pisz.
Zobaczmy, oświadczam. Kochanie, oświadczam ci, że dzisiaj w południe nie będziesz głodna. Czy przyjmujesz oświadczyny? A to jest, zobaczmy, aż jej ślinka leci.
Przyjmuję. Mm.
Zobaczmy, to są nasze greckie, nasze greckie, normalnie pyszne mięsko.
Bo to jest to, co lubię.
No nic smacznego. Teraz będziemy jeść.
Wam również smacznego życzymy.
Teraz będziemy jeść, a więc na chwilę nas nie będzie. Zobaczymy, jak będzie wyglądała mina Wioletki, jak już pojemy. Mamy dwudziestego pierwszego lutego i cieszmy się, pozdrawiamy z tego miejsca tak samo Antoniego i Natalię oraz wszystkich naszych przyjaciół w Polsce, Krzysia, tak samo brata od Violetki.
No, to jest Mhm.
W tych trudnych e, chwilach sercem jesteśmy przy was.
Aha. Tacy w miarę grzeczni. Bylebyście wy się nie dali wciągnąć potem.
Pozdrawiamy naszych rodziców.
Marek jest w wodzie. Ćwicz, ćwicz!
Poczekaj, pajacyki mówiłem.
No, pajacyki. <laughs> Ale nogi rozszerz! Nogi musisz rozszerzyć lekko. <laughs> To jest nowa forma ćwiczeń. Stusko markowe. O! Ja nie wchodzę dzisiaj do wody. Nie. Nie.
Ty mnie męczysz,
Wychodź już. Pozwalam. <laughs> Zobaczcie wokół, jak jest pięknie. Nie była przyjemna? No co ty? Tam jakiś jacht.
Przepraszam.
Przepraszam, że
Może. Normalnie, bo w ogóle nie jest za ciekawie.
już na brzegu. Zimno czy ciepło?
Ojej. Bardzo rzeźko.
Zobaczcie, tu nasz przyjaciel ma trochę karmek, co ktoś mu zostawił. Mój mąż mówi, bo ci zjem. I zobaczcie, jak szybko zjada. Dasz mi trochę? Nie, nie da. Zobaczcie, nie da. Je szybko, żebyśmy mu nie zjedli. A tu przepiękne widoki. Tu można naprawdę odpocząć. Jeśli będziecie gdzieś blisko Grecji, tu na Peloponezie, zapraszamy do Tolu.
Zobaczmy, zaprosiłem Wioletkę, moją żonkę, na kawę. A że wszystkie restauracje pozamykane i nie można ją zaprosić, to wymyśliłem, że w starożytnych zabytkach wypijemy sobie wieczorną kawkę po pracy. Zobaczmy, jaka sceneria. Wiola się tam wdrapuje, już ona o niczym nie wie jeszcze. Wdrapuje się tutaj na zabytki archeologiczne. Nasza kawka się tutaj pięknie gotuje. Już prawie za niedługo będzie. Będziemy sobie pić. Zaprosiłem moją żonkę na kawkę. Nazbierałem ci kwiatuszków. Może powiesz coś dla wszystkich, parę słów.
Dzień dobry, kochani moi.
Dzisiaj kawka w takich
Kawka na łonie natury.
na łonie na...
Ledwo wlazłam.
<laughs> Pod górę moja żona ledwo się wydrapała, bo tutaj tak dość wysoko. Tam jeszcze w mieście widać, że słoneczko świeci, tutaj już zasłania góra. Słonko zaszło nam za Argoską górę. No nic. Rozsypał mi się cukier. Będę musiał sobie jakoś poradzić. Nasypiemy tutaj troszkę. Nasypiemy tutaj troszkę. Uratowałem, bo byśmy mieli gorzką kawkę, a moja żona lubi słodką. Teraz nie wiem, jak z tego wybrnąć. Ja sobie nasypię troszkę tutaj ze starożytności. Będzie może lepsza, będzie trochę pachniało starożytnością nasza kawka. Daliśmy szafirków Wioletce. Zobaczymy, ona teraz o niczym nie wie, patrzy się na krajobrazy. A my idziemy poderwać Wioletkę na szafirki dzisiaj. Zobaczymy, a jeden mi się wykręcił. Kochanie, mam dla ciebie szafirki nazbieram. Co ty na to?
Szafirki. Szafirki fioletowe, szafirki.
Są, są jak twoje oczy, zobacz, szafirkowe. Jeden mi się wykręcił, no zobacz. Ciekawe, czy dostanę buziaka. Dostałem buziaka, opłacało się. Mogę ci jeszcze nazbierać, w razie czego, to dostanę drugiego.
Zbieraj.
Jejku. <laughs> Jak smakuje na łonie natury? Ojej, jakaś się skrzywiła. Chyba, chyba patyk jej wpadł. Czyli jesteś dzisiaj wyróżniona.
Bardzo.
Chyba za mało cukru, ale podzieliłem się. No trochę się wysypało. No tutaj co zrobimy teraz? Cia. Tutaj schodzę w dół teraz. Zobaczmy, jaka tutaj pięknie była podstawa kolumny wygrawerowana. Popatrzmy, jakie tu są
Boże, bo tam usy.
w starożytności kiedyś przed tysiącami, tysiącami lat wygrawerowali tak pięknie w kolumnie i tutaj stoi teraz taka pozostałość aż do teraz. A tutaj zobacz, jakiś owad sobie zbudował.
Nie wkładaj tam palucha.
Wiola mówi, żebym nie wkładał palucha. A jak to bywa u mężczyzn, no czasami tak muszą coś spróbować paluchem. Jest tutaj też taki motyw w jakichś pozostałościach starohistoryczny, starożytna Grecja. Tak tutaj wszędzie sobie leżą takie rzeczy, takie zaniedbane. Troszkę można ubolewać nad tym, Że Grecy mają tego tak dużo, że to jest takie pozostawione sobie i tysiące lat sobie to leży. Nikt się tym nie interesuje. No tutaj zobaczmy, tu mnie wysyłała Wioletka. Tu też są takie jakieś motywy historyczne. Zobaczmy, w pozostałościach to jest albo góra kolumny, albo spód kolumny. Takie zawsze były zdobienia. Tutaj mamy więcej takich żyjątek. Tutaj sobie zbudowały takie domki. Zobaczmy, jakie piękne, ile piasku naniosły, jakieś osy. Jakieś osy pewnie. Grecka zieleń. Zimowa zieleń grecka jest przepiękna. Aż oczy, aż w oczy razi. Zobaczmy, jaka piękna zieleń. U nas jest zimą. Aż się miło chodzi. Idziemy w stronę kaktusu. Zobaczmy, co spotkaliśmy po drodze. Ja myślę, co to za wąż? A to są takie gąsienice. One się trzymają jedna drugą i idą jedna za drugą. A jest ich naprawdę tysiące. Jest ich tutaj naprawdę setka. Ten, ten wąż gąsienic ma chyba z dwa metry.
Mhm.
Idą. Z przodu idzie tatuś i mamusia i wszystkie gąsienice idą jedna za drugą. Żeby się nie pogubiły. Ale pięknie.
To nie będzie pięknie, jak one za pół godziny dojdą tam i je przejedzie.
Jak one dojdą za pół godziny do jezdni, I je samochody przejadą. No szkoda. Takie są śliczne, a będzie tyle ładnych motylków później. Zobaczmy. Nasze gąsienice na całe nieszczęście już prawie wyszły na, na ulicę. Ja się tylko boję, co z nimi będzie, ale nic nie potrafimy zrobić. Zobaczmy, ratujemy gąsieniczki. Wioletka przenosi wszystkie, bo już zaczęły wychodzić na drogę. Baliśmy się, że jej auto przejedzie. Dajemy je w jedno miejsce. Może tak się stanie, że wybiorą inną, inną trasę. Porozłączały się, jak żeśmy im przeszkodziły. Miejmy nadzieję, że znowu pan dyrektor się nimi zajmie i wszystkie, i wszystkie się odnajdą i pójdą, ale w drugą stronę, no bo, bo faktycznie wyszły już na, na ulicę i, i tutaj by rozjechało auto. Ratuje, Wioletka ratuje już ostatnich maruderów. Cała załoga została uratowana. Przed samochodami nie ma już ogonka. Idą sobie do trawki. Uformują sobie, uformują sobie nowy oddział. Tutaj są w trawce, teraz się szukają. Kto tutaj rządzi.
Moi kochani, kończymy nasz spacerek tutaj w Tulo. Pozdrawiamy wszystkich bardzo mocno. Buziaczki. A szczególnie Antoniego z Natalią, bo dziś są jego urodzinki. Później naszych bliskich. Krzysia, Milenkę, moją faneczkę kochaną, naszych rodziców, Kamila, wszystkich, wszystkich, których kochamy.
Naszych rodziców. Wioletki syna, Kamila.
No i wszystkich naszych widzów.
No i pozdrawiamy Wandę, Antoniego, Halinkę.
Pozdrawiam Halinkę, żeby nie było smutno, musi być Halinka.
No właśnie.
Tak jest.
Wszystkim życzymy uśmiechu.
Uśmiechu, słoneczka, daję wam promyczki.